Witam, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną figi od Emili, model Enrica. Mam tutaj figi w kolorze beżowym w rozmiarze L. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, od S do trzy iks el, kolorystyka klasyczna, biel, czerń oraz ten, który widzicie, beż. O tych figach można powiedzieć koronkowy zawrót głowy. Górna część, jak również tył, wykonana jest z koronki. Koronka to dziewięćdziesiąt cztery procent bawełny, sześć procent elastanu. Jest ona bardzo przyjemna w dotyku. Mamy tutaj wysokie boki. Figi są zabudowane, mają taki zabudowany krój. Ta koronka delikatnie się rozciąga. Zobaczmy jeszcze tutaj na gumeczki. Figi prezentują się naprawdę świetnie. Ta ażurowa koronka o kwiatowym motywie jest przepiękna. Jeżeli potrzebujecie właśnie takich fig, zapraszamy na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można je zamówić. Zamówienie możecie również złożyć telefonicznie. Zapraszam!